Cześć, ja jestem Mervo, witam was w kolejnym filmie, w kolejnym Snajpervo, czyli serii, gdzie gramy tylko karabinami snajperskimi, głównie scoutem. No i tym razem zaczynamy na Nuke'u. Nie wiem, co będzie dalej z tą serią, szczerze mówiąc, jak ją kontynuować i w jaki sposób próbować wam to wszystko nagrywać, no bo... He's pushing you, smoke, smoke, smoke! Zresztą go tam zabiję z kosy zaraz. Zginął. On tam to zdefuje, ej, jak ja... Gdzie on jest? On nie defuje tego. Żyje jeszcze! <laughs> Ale fajna runda!
Very nice, very nice, very nice. Nice knife, кстати.
Oh, thank you. What?
Nice knife, nice knife, knife, very nice.
Thank you. Pochwalił mnie za koskę. A chyba jakiś Rusek, co? Bo takim jakimś fajnym akcentem mówi. Ej, to była dobra runda. Aj, no ale jeśli chodzi o Snajpervo, miałem przed tym meczem, chciałem zacząć nagrywanie i zobaczcie, na jaki mecz trafiłem, na jakiego sojusznika. Wkleję wam to teraz w tym momencie.
Sorry.
No ja poddaję, jeśli trafiam na takiego sojusznika, to myślę, że nie ma sensu. Zabił nas dwóch. No i ja tu się sam nie będę męczył solo. Mam nadzieję, że nie spadnę z rangi znowu po takim meczu. Także ziomek po prostu w pewnym momencie rzucił granat jakoś pod siebie, rzucił mołotowa, spalił mnie, spalił siebie, dostał bana, no i ja poddałem mecz. Na szczęście nie spadłem z rangi, ale <laughs> no w ten sposób będzie nam troszeczkę ciężko prowadzić tę serię, szczególnie tylko na trzech mapach, szczególnie, że te rangi są nad tym skrzydłem jakieś od paru miesięcy, nie wiem, jakoś tak dziwnie zbugowane, że ja na mainie mam w tej chwili niższą rangę niż na Snajpervo, nie, więc... Ach, strzeliłem, ale widocznie za późno, szybciej już mnie trafił. No i niestety runda w plecy. Czy mnie stać? Mam 5650. Mogę spróbować zagrać za wupką. No więc jakby tak kończąc wątek, trochę nie wiem, co dalej robić z tą serią, bo już długo nie udaje mi się awansować. Nie wiem, czy w ogóle wejść dojść do globala jest możliwe, jak na głównym koncie nie jestem w stanie dojść do żadnego <laughs> globala, a wszyscy też mi piszecie komentarze, że dostajecie jakieś potwornie niskie rangi na skrzydłowym. On tam zawsze próbuje plantować szybko. Czemu on tak gra?
Smoke, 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 smoke.
Why you play like this? O, dobrze, że nie defował na raz.
Nice.
Bro, if you always plant like that, I cannot defend the bomb when you die. Ja mogłem tam podnieść Mołotowa.
Okay. I have tactic. Give me bomb, give me bomb. I have tactic, very nice tactic. Give me bomb.
Okej. Good tactic. Leć ziomek z taktykami, wierzę w ciebie. O.
Fuck.
No tactic!
Two.
No jak ja mam to teraz zrobić?
Right, right, right.
No jak na mnie nie wychylą, to nie wiem, jak mam niby wejść tutaj za wupką.
Dobra. Ach, był tutaj na górze. Pomysł miałem dobry, on teraz co? Weźmie sobie moją wupkę. I pozamiatane! Nie sądziłem, że on po prostu w poprzedniej rundzie zginie w ułamku sekundy. Ja sobie pokupowałem granaty, żeby jakąś spróbować taktykę zrobić, coś takiego, nie? No ale się otworzyło tak przez smoła śmiesznie.
Fuck.
Trafiłem go chociaż? Nie. I tak mamy 3 rundy, więc nie jest najgorzej po terro w sumie na niuku.
Fuck.
A jednak nie, trafiłem tamtego, 73 w jednym. Ajajaj, był ładnie tu ustawiony. No i nie trafił tam w nogi. No niestety, no podniósł moją AWP-kę, ja mogłem niby próbować save'ować tam ją, nie? Niż tu próbować wychylać, ale ryzykowałem i teraz jest bardzo ciężko na niuku się przebić w ten sposób. Mogłem go w sumie z kosy wziąć, nie? A ja nie wiedziałem, że już mój zginął. A nie, to dobrze, że nie wyjmowałem kosy. Myślałem, że jesteśmy dwóch na jednego. Oj, całe szczęście. Odpuść. Ojejku. Ten z bombą jeszcze nie przebiegł. Przebiegł już. Dobra.
Use.
Czemu się okno nie otworzyło? Czy ktoś z was ma pomysł, dlaczego okno się nie otworzyło? Przecież walnąłem je z kosy, ej! No bez takich błędów, no proszę. Normalnie zakosowałem, był dźwięk i nic. Ojej, ziomek puszuje ich. No dobra. Mhm. O, jaki fart.
Very nice, very cool.
Z autosnajpą w tym momencie. Oni mieli kałachy, rzucę smoła i spuszuję tam na sam środek. No i jak tej rundy się nie uda już jakoś wygrać, to nie widzę tego. To jest już teraz mój jedyny pomysł, że ja się ustawię tu.
Back.
No i dobra, próbujemy. Bro, please help me. Kill. Please.
Can't, man.
Why?
I'm pacifist, man.
You are pacifist? You don't kill?
Yeah.
I rzucimy im tam teraz nade'a głęboko. Coś dostaną na pewno. Don't make noise. What? Co on wyprawia, no? Are you kidding me? Jak ja mam to teraz odbić? Gdzie jest drugi? W oknie? Czy ja mam to z autosnajpą próbować odbijać?
Down maybe. Very nice, very nice, very nice.
Jak ja to zrobiłem? Jak ja to odbiłem jeszcze? Ja już myślałem, że jest po meczu. 7-7 mamy. Please help me, bro. Don't be pacifist. No. Don't be pacifist. Do you want M4? O, kupił już sobie. Dobra. Całe szczęście, że miałem granaty. Ojejku, proszę. Wygrajmy to jeszcze. Dwie rundy zostały. No, źle się odbił mój smoke zupełnie. Bro!
Fuck. Sorry, man, sorry.
Why you pacifist? No słuchajcie, jeden na jednego. Zaplantował jednak.
Nice, very nice. Sorry, man, sorry. I play very bad.
Why pacifist play CSGO, CS2?
No, man, I don't pacifist. It's like, it's chaos.
You know?
Because I play very bad.
Do you want AK?
Sorry.
Dam mu kałaszka. No i gramy dalej z autosnajpą. Skoro dobrze nam wychodzi, mecz już nie jest przegrany. Słuchajcie, ile ja tutaj sklaczowałem rund. Mamy 16 fragów. Last round, bro. Nice, pacifist! O, single door.
I'm going to kill.
Single door. O, prawie mnie tu trafił. On zginie jeszcze, nie? Nice! Dał radę!
I'm going to kill. Very nice.
Wygraliśmy! Ej, słuchajcie, co za mecz. It was good game, bro, thank you. W ostatniej rundzie już tam poleciał, spuszował, zdobył dwa fragi, tak miał 13, 3 fragi przez 15 rund, więc nie było łatwo, ale parę razy naprawdę ładnie sklaczowałem. Za takie mecze powinien być awans, no. Za takie tutaj rundy moje, ale niestety jakoś teraz. A już z goldami dwa gra, jak ja mam to awansować? Nie wiem. Ta seria jest chyba nie do zrobienia, no ale idziemy z kolejnym meczem. No kolejny mecz niestety znowu zaczynamy po stronie Terro. No, ma jeden na jednego. Traf go! O, reload. Oj.
Pomóż mi, ziomuś! Walnij go! Czemu uciekłeś? Tak jest, Snajpervo, ale się spóźniłem.
Блять, брат, что ты?
Kurczę, no dobrze grają. Co my mamy tutaj zrobić? Kiedyś na kałachach, w takich rangach na skrzydłowych, to grało się jakoś tak na luzie zupełnie, nie? Znaczy w sumie poprzedni mecz zrobiłem bardzo dobry wynik, ale... Chłop, co sobie eku jak Mervo. <laughs> O, on myśli, że ktoś skopiował mój profil. Myśli, że to nie jestem ja. Może przez to, że mam 0 fragów, nie? Uznał, Mervo by tak lamił. Nie, nie mam 0 fragów, zabiłem jednego, co ja gadam.
Stopping, idiot.
Bro, go, why you go back? Why you go back? Why you go back? Dostał. Nice. Mamy rundę w końcu pierwszą, dobra. Czy on mnie zobaczył? Czy strzela tak w ciemno? Nie trafiłem go teraz za drugim razem? No widocznie nie. Ciężko się gra po stronie Terro. Te wszystkie mapy są bardzo trudne, żeby tutaj grać ze scoutami, więc naprawdę nie wiem, co zrobić z tą serią. Czy jest jeszcze sens na ten moment tak jak CS2 wygląda, bo w CSGO to szło dosyć spoko, ale tak jak wygląda teraz, nie wiem, czy w ogóle da radę dalej tę serię pociągnąć. No teraz mój robi robotę. Wait.
What are you...
Nic nie mogę zrobić w tym meczu. Nie da się w ogóle, nic nie jestem w stanie teraz zrobić w tym meczu, nic zabijać, nic nie trafiam. W końcu coś, Mervo. W końcu coś trafiłem! Może będzie comeback, co? Czasami tak się zdarza w tej serii, już nieraz się tak w sumie zdarzyło, że po stronie CT się zaczynało grać. Long push.
Долбоёб, что ли?
Tu jest bomba w ogóle. On niech po nią tam pójdzie, ja spróbuję naokoło przejść i z balkonu. Muszę raz go tylko trafić, więc powinno się udać.
W końcu jakaś runda, Mervo, na twoje konto. Brawo! I są pieniądze, to co? Kupujemy autosnajpę, skoro nam wychodziło tyle czasu dzisiaj? A myślę, że spróbuję. Fajnie z tego wpadało. Gramy autosnajpą w takim razie. Nice. No jak ja go nie trafiłem? No nie! Takie rundy. A mój teraz ma tego skauta mojego. Take auto sniper long. He's low HP. One shot. Dobrze. Wygrajmy to. Wygrajmy to, proszę. Ojejku.
Oh my god.
How many damage?
30 HP.
Jak ja go tam nie zabiłem na tym longu? No przecież dramat. Absolutny dramat był w tej rundzie. Ja byłem ciekaw, czy bym trafił w ogóle w ten sposób, tak jak tam na niego podskoczyłem i strzeliłem. Chyba jest tu shorcik gdzieś? Playtime, playtime. Nice. Mamy 8-8. Bardzo kiepski mecz w moim wykonaniu. Niewiele mogłem zrobić, niewiele zabijałem jakoś, zupełnie mi nie szło po poprzednim. Dajcie znać, co dalej robić z tą serią. Czy jest w ogóle sens to kontynuować, bo mecze mniej więcej teraz na tym poziomie, który na przykład był ten mecz, no to w starym CSGO to już byłoby przynajmniej na orzełkach na skrzydłowym. Tak bardzo te rangi jakoś zostały zbite do dołu. Czy może na głównym koncie, może mogę próbować wbić globala w tej chwili na skrzydłowym, to by miało większy sens, a i tak myślę byłoby ciężko. No nic, nie wiem, zobaczymy. Dajcie znać w komentarzach, zostawiajcie łapki w górę, komentujcie, subskrybujcie i do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć. No i tak nawet jak wygrywam parę meczów, nie ma awansu, przegrywam, spadam od razu. Nie wiem.